osiemnastego listopada przybyły do kraju polskie oddziały z Francji, serdecznie witane przez ludność Krakowa i Warszawy. Gdy miną wojny chmury, wrócimy do Warszawy. Wtedy głowa do góry, na czołach wieńce sławy. To my, drużyna polska z Pas-de-Calais. Tak śpiewali górnicy z kopalń, robotnicy i partyzanci, walcząc z wrogiem na bratniej ziemi francuskiej w dywersji i oddziałach regularnych. Teraz słowa piosenki stały się ciałem. Les Polonais wracają do nas jako Polacy. Witającym ich serdecznie rodakom mówią: nauczeni twardą szkołą przydamy się ojczyźnie. Chcemy jej służyć nadal, tak jak żyliśmy dotychczas. Żołnierze z Francji w liczbie około dwóch tysięcy przybyli do kraju w pełnym rynsztunku bojowym. Młodym wiarusom brakowało tylko kwiatów, ale kwiaty wręczyła im ludność stolicy. Miarowym krokiem maszerują teraz ulicami Warszawy przed prezydentem i wodzem naczelnym. Wielu z nich jest w kraju po raz pierwszy. Oddziały prowadzi major Jeleń, zwany przez swych żołnierzy Tygrysem. Jest to stary żołnierz, walczył jeszcze w brygadzie Dąbrowskiego w Hiszpanii. Uroczystość powitania kończy się złożeniem wieńca na grobie nieznanego żołnierza. Grobu tego wróg nie uszanował. Jechały po nim czołgi i tabory, a potem płytę cmentarną pokryły rumowiska zwalonych arkad. Miejsce to jest tym bardziej drogie sercu żołnierza przybyłego z Francji. W Warszawie odbył się pierwszy po wojnie zjazd związków zawodowych z udziałem około tysiąca delegatów reprezentujących cały polski świat pracy. W kongresie wzięli udział także delegacje zagraniczne. Reprezentowane były Związek Radziecki, Stany Zjednoczone, Francja, Bułgaria, Jugosławia, Palestyna, Włochy i Rumunia. W imieniu Krajowej Rady Narodowej witał zjazd prezydent Bierut. Obrady kongresu stanowią poważny krok naprzód na drodze, jaką polski świat robotniczy ma przed sobą w wolnej, ludowej Polsce. Podkreślił to w swym przemówieniu obywatel Krzycki, przewodniczący Kongresu Słowian Amerykańskich, szczególnie gorąco oklaskiwany przez uczestników zjazdu. Order Zwycięstwa, najwyższe odznaczenie wojskowe Związku Radzieckiego. W dniu czternastego listopada ambasador sowiecki Lebiediew udekorował tym orderem marszałka Polski Żymierskiego w dowód uznania przez Związek Radziecki wybitnych jego zasług w dziele organizacji polskich sił zbrojnych i zwycięskiej walki z wspólnym, odwiecznym wrogiem.
Boy Żeleński wykpił niegdyś w swych osławionych słówkach instytucję jubileuszu. Z pewnością jednak satyra Boya nie dotyczy takich uroczystości, jak ta, która odbyła się w Łodzi na premierze pana Jowialskiego. Maria Dąbrowska obchodzi w tej sztuce sześćdziesięciopięciolecie swej pracy scenicznej. sześćdziesiąt pięć lat w służbie Melpomeny. Czy tu nie ma jakiejś pomyłki? Żywe młodzieńcze oczy jubilatki zdawałoby się temu przeczą. Tak jednak jest naprawdę. Pożółkłe kartki wycinków starych gazet mówią, że Maria Dąbrowska razem z Ludwikiem Solskim to autentyczna, żywa kronika prawie całego wieku sceny polskiej. Tragedia polskiej książki. Zamienione w gruzy gmachy bibliotek, skradzione albo poniszczone najcenniejsze zbiory. Biblioteka Publiczna w Warszawie jeszcze w trzydziestym dziewiątym roku straciła dwanaście tysięcy tomów. W powstaniu spłonęły składnice biblioteki pełne książek, a resztę, osiemdziesiąt siedem tysięcy tomów, zrabowali Niemcy. Garść popiolu rozsypująca się w dłoni. Oto jak wygląda polska książka. Książki, które wróg zrabował i wywiózł, wracają teraz. Oto kilkaset tomów odzyskanych dla warszawskiej Alma Mater przez żołnierzy pierwszej Dywizji Kościuszkowskiej. Oto skrzynie z książkami Biblioteki Publicznej odnalezione w Legnicy. Segregację rewindykowanych zbiorów utrudniają zniszczenia budynku, ale stopniowo skarby ułoży się na bibliotecznych półkach, aby znów mogły służyć spragnionemu kultury i wiedzy czytelnikowi. Oto czynna już czytelnia dla dzieci i młodzieży. Dwie placówki tego typu otwarto w Warszawie. Przed wojną było ich szesnaście. Małym czytelnikom służy radą i wskazówką doświadczona bibliotekarka. To nie znaczy jednak, że indywidualne życzenia klienta nie będą spełnione, jeśli są rozsądne. Czytają dzieci, czyta młodzież uniwersytecka, czytają starsi. Biblioteka Publiczna otworzyła gościnne podwoje i wszystkich zaprasza.
W listopadzie na stadionie Wojska Polskiego w Warszawie odbyły się pierwsze po wojnie zawody piłki nożnej Anglia-Polska. Zawodników brytyjskich, to są ci w białych koszulkach, spotkała żywiołowymi oklaskami tłumnie zebrana publiczność. Biali goście już w szóstej minucie mieli dwie zdobyte bramki. Jednakże drużyna polska potrafiła do przerwy osiągnąć wynik remisowy. W ostatecznym wyniku ciekawa i ambitna gra obu zespołów przyniosła Anglikom cztery bramki, drużynie polskiej trzy. Czekamy na okazję rewanżu. Tak wypisane są wszystkie możliwe okręty, od olbrzymów transatlantyckich do łodzi podwodnych. Żołnierze pojadą jak śledzie w beczce. Nie zmniejsza to jednak radości, z jaką opuszczają zrujnowane kraje starej Europy. Tam w domu czekają na nich matki, żony i dzieci. I nareszcie pokojowa praca w fabrykach, biurach i na roli. Wszędzie dobrze, w domu najlepiej, a zwłaszcza po wojnie. Albania, małe górskie państwo, obchodzi dwudziestego ósmego listopada swe święto narodowe. Jest jednocześnie rozpoczęcia walk wyzwoleńczych. Sześć lat temu ruch powstańczy objął pożarem cały kraj. Trzy lata trwała partyzantka, a od lipca czterdziestego drugiego roku walki wyzwoleńcze stały się formalną wojną z okupantem. Dziś stolica Albanii, Tirana, żyje cichym życiem powojennym, któremu nie brak trosk, jakie zna każde państwo w Europie. Jednej rzeczy zdaje się tu nie brak. Makaronu, który od stuleci w ten sam osobliwy sposób preparuje się pod gołym niebem na gorących żelaznych płytach. W rocznicę powstania lud albański z generałem Hodżą na czele składa hołd pamięci bohaterów narodowych zamordowanych przez faszyzm w walkach ulicznych w Tiranie w roku czterdziestym czwartym.
Marynarka francuska istnieje nadal. W porcie Toulon, przystani wielkich ladunków, w mieście, którego bohaterska postawa uratowała honor Francji w tragicznych chwilach klęski, minister marynarki Jacquinot odbywa na pokładzie statku szkolnego Jeanne d'Arc przegląd absolwentów szkoły morskiej. Minister dekoruje wyróżnionych marynarzy, uczestników walk na froncie Royan.